Myślałem, że zaprosiłem dzisiaj artystkę młodego pokolenia, a tutaj patrzę, to jest pani profesor w tych okularach, Sara James z nami.
Yes!
Cześć, dzień dobry.
<laughs> Cześć, dzień dobry.
Pięknie Cię zobaczyć, bardzo się cieszę i też w wyjątkowym dniu dla Ciebie, bo to dzień premiery nowego singla KIKI.
Yes!
Ja nie wiem, czy ja już jestem taki stary, czy tego angielskiego się człowiek nie uczył, tych slangów waszych.
<laughs>
Musiałem sprawdzić, co to. Co to to KIKI, KIKI, KIKI?
To jest bardzo dobre pytanie, bo ja długo, może w ogóle zacznę od początku, że jeśli chodzi o ten numer, jest.
Świetny pomysł.
Lepiej zaczynać od początku, prawda, nie od końca, yes. So, było tak, że jak weszłam w ogóle do studia i zazwyczaj, wiesz, jak robię numery, no to wiesz, rozkminiam to bardzo, mówię, o, może tutaj jakimś konceptem, tu coś tam, tu mam jakiś taki pomysł taki. A z KIKI było tak, że po prostu weszłam do studia i nie miałam właśnie żadnego pomysłu, jakoś tak sobie siedziałam, ale wiedziałam, że potrzebuję czegoś takiego energicznego, czegoś takiego, wiesz, up-tempo, czegoś takiego, co po prostu ruszy ludzi. No i tak w sumie powstało KIKI. Chodziło mi o to, żeby to był taki party song, taki
No bo samo słowo oznacza właśnie takie troszkę imprezkę, plotki.
tak, it's very ballroomy, gay and like all of this stuff. I KIKI po prostu.
Tutaj napisy, kochani.
<laughs> KIKI to jest po prostu, myślę, ja to tak przynajmniej rozumiem, ale to wiecie, to jest dla każdego co innego, bo ja nigdy nie lubię, wiesz, nakładać mojej interpretacji czegoś, żeby później ktoś myślał tak jak ja, totalnie nie.
<laughs> To niedobrze, bo chcę się zapytać o kilka piosenek, ale potem <laughs> przejdziemy do tego.
O nie. <laughs> Zobaczymy, może jakoś odpowiem. Ale właśnie KIKI to jest po prostu jakaś taka aura, jakiś taki vibe i przede wszystkim chcę, żebyście wszyscy, tutaj mówię do wszystkich, że po prostu słuchając tego numeru chcę, żebyście wydobywali z siebie tą taką confidence side, tą taką nie obchodzi mnie wszystko, jakby it's just me and I'm the, wiesz, o co chodzi, ja jestem pierwszoplanową postacią because that's my life i to jest, wiesz, bardzo takie
Jasny przekaz.
Tak.
Tak trzeba żyć.
I o to chodzi w KIKI tak naprawdę.
Ale to, co niezwykłe, to jest tak, że my mamy premierę, proszę Państwa, dzisiaj, a Ty sobie to już chyba, młoda damo, nucisz co tak, z półtorej roku?
No i dłużej, <laughs> dłużej, chyba z 2 lata prawie.
Były takie koncerty, no właśnie, pamiętam taki koncert w jednej z dzielnic Warszawy, to był chyba maj 2024 i tam powiedziałaś, że teraz będzie taka piosenka, która już niedługo wyjdzie. Czyli to jest trochę historia o tym, no właśnie, trochę to jest tak w tej muzie, w tym przemyśle, że czasem potrzeba czasu?
Minęło trochę czasu. <laughs> Tak, wiesz, ja tak naprawdę PlayHouse, w ogóle cały ten mój album, to wiesz, ludzie tak naprawdę dalej to jest w miarę dla ludzi nowe, a dla mnie, wiesz, to jest po prostu muza, z którą ja siedzę już od 3 lat i to w ogóle dzisiaj też się śmiałam z tego i mówiłam o tym, że po prostu no to jest trochę tak, że to może źle zabrzmi, ale myślę, że to nie tylko ja, myślę, że dużo artystów się pod tym też podpisze, że często dla artystów, dla nas ta nasza muza już jest taka w pewnym momencie, nie? No bo wiesz, siedzisz z tymi piosenkami, znasz je na pamięć, ale to, co jest chyba w ogóle najlepszą częścią w ogóle w robieniu tego wszystkiego i dlatego też to robię, bo jak przychodzi co do trasy i do koncertów, to te piosenki, wiesz, nabywają totalnie innego koloru i jakiegoś takiego. No w ogóle jest, ja mam inną totalnie relację wtedy z tą muzą, bo wiesz, jakby występuję na scenie, widzę ludzi, to jest, wiesz, przekazywana energia między sobą, więc wtedy te piosenki nabywają innego koloru totalnie, nie?
Mhm.
Więc no to mnie bardzo często ratuje, te koncerty i właśnie, wiesz, że mogę pokazać te numery w totalnie innych odsłonach, innych aranżach, także tak.
Nabierają nowego charakteru i też myślę, że takim komplementem dla piosenek, które, jak mówisz, mają 3 lata, jest to, że chyba nie czujesz, że one się jakoś zestarzały. Raczej dalej są.
Nie, ja też jestem młoda dalej, duszą i nie tylko.
Dokładnie, 3 lata to Boże, to 1/5 życia, kochani.
3 lata to co to było? Tak, nie, ale wiesz, jakby na pewno mam coś takiego, że już chcę nowe, już się nie mogę doczekać, ale na razie i tak jesteśmy przy Playhouse'ie i przy nim zostańmy, bo dużo cudownych rzeczy się wydarzy jeszcze za chwilę.
Dokładnie, o nich też porozmawiamy. Kończąc wątek Kiki, jeszcze zapytam Cię o teledysk, bo miałem tę przyjemność zobaczyć mały fragmencik. No i tam nie ma jednej Sary James, tam są dwie Sary. Dlaczego?
Tak, tam nie ma jednej, są dwie. Myślę, że w ogóle konceptualnie w tym klipie chodzi też o to, że właśnie to jest ta jedna Sara, to jest ta Sara trochę zamknięta, taka jakaś taka with insecurities i taka, która też w moim życiu jest często, chociaż często wiadomo, może tego nie widać po mnie, ale też tak jest, bo każdy ma taką stronę. A ta druga Sara to jest ta Sara, która jest, wydaje mi się, że częściej u mnie, więc to dobrze, ale no i właśnie to się tak miesza i ja się zakochuję w tej swojej confident side, więc zakochuję się w sobie, to zobaczycie wszystko tak. Po prostu musicie obejrzeć klip. <laughs>
Właśnie dlatego dzisiaj spotykamy, no bo Kiki już jest w serwisach streamingowych, ale prawda jest taka, że płyta Playhouse wyszła w listopadzie. Wtedy już starałem się o jakąś taką rozmowę, ale koleżanka jest bardzo zajęta.
Tak. Przepraszam, to nie moja wina.
<laughs> Ale wiesz, to jest super okazja, żeby po prostu cofnąć się troszeczkę i zapytać się właśnie choćby na przykład o pierwszy koncert z tej trasy, to było Palladium w Warszawie.
<laughs> Dokładnie. To w ogóle nie było jeszcze trasy, to było, wiesz, to był w ogóle koncert, który był, wiesz, promocyjnym takim w ogóle, to było, numer wyszedł, wiesz, o 24 i jakby na drugi dzień ja zagrałam już ten koncert, także ludzie też totalnie nie znali jeszcze tej muzy.
A, racja. Taki promocyjny? Tak. Przestań. <laughs> Teraz już że słuchałem. Ale masz rację, faktycznie dla wszystkich to było nowe.
<laughs> To było jeszcze nowe.
I też to, co piękne, tak jak mamy koncept domu na albumie, tak też było go widać w scenografii. Czego to jest przenośnia? Jaki to jest dom?
Wiesz, cały w ogóle Playhouse opiera się na tym, że to jest po prostu interpretacja, jakaś taka metafora mojej głowy. I wiesz, w tej mojej głowie dużo się dzieje, jeszcze się będzie działo i dlatego ten mój <laughs> web jest bardzo szeroki i wiesz, można rozbudowywać te ściany, można te ściany burzyć i to jest trochę koncept tego Playhouse'u.
Mhm.
Mi było bardzo ciężko gdzieś tam zamknąć to wszystko w jedną całość, bo mam wrażenie, że ja dalej, wiesz, szukam i będę szukać jeszcze długo, więc nie odpowiadało, więc jak wiesz, też często ludzie pytają, a co to jest za gatunek, jakby co robisz dokładnie, ja mówię, ja nie wiem dokładnie, wiadomo, że to jest pop jak najbardziej, ale wiesz, jest dark pop, jest indie pop, jest wszystko, więc tak naprawdę myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie.
Mhm. Po co? Oj tak.
No i o to chodziło w tym mieszkanku, o co chodziło w tym Playhouse'ie.
Mhm. Więc jest to metafora głowy, ale w tej twojej głowie nie było przestrzeni na stare hity. Człowiek poszedł do Palladium, <laughs> spodziewał się, że coś tam jednak zagrasz ze znanych nam przebojów, ale faktycznie był taki moment na, nie wiem, próbie jakiejś z twoim zespołem, kiedy tak stanęłaś, powiedziałaś, ale Somebody to my nie gramy.
Wiesz co, miałam coś takiego, no tak, no bo wiesz, ja też, Somebody to też jest jakby jak najbardziej, tak jak zawsze też powtarzam, to były też piękne czasy i jakby to była Eurowizja i to są rzeczy, które mnie ukształtowały, no ale wiesz, no ja rosnę, moi słuchacze rosną razem ze mną, więc no wiesz, to jest już totalnie inna muza, to jest totalnie przede wszystkim inny mental i też w ogóle kończąc trochę małą dramę Somebody, <laughs> case jest też taki, że no przede wszystkim to nie był numer, który ja napisałam, więc ja miałam lat 12, dostałam ten numer, zaśpiewałam go.
Tak. Jak wiele twoich poprzednich utworów.
No tak, tych początkowych jak najbardziej, no później tak naprawdę, no później od tych Control Alt Delete, te wszystkie takie moje świeże numery, które zaczęłam robić w Stanach, już były pisane przeze mnie i miałam na to pomysł, wiadomo, wiadomo. Także tak, no ja w pewnym momencie powiedziałam sobie, no nie, no już Somebody, dziękujemy Somebody. Oczywiście to był piękny czas, ale teraz jest nowa muzyczka i zawsze jak chcecie, możecie do tego wrócić. I tak.
Ale masz takie wrażenie, że to na tej trasie nie będzie tej piosenki, czy raczej w najbliższym czasie po prostu nie planujesz jej grać?
Wiesz co, raczej w ogóle nie będzie tej piosenki, znaczy wiesz, na zasadzie po prostu, no
Wow. To jest duża decyzja, bo wiesz, że ludzie oczekują hitów. I ja nie mówię, że na Playhouse nie ma hitów, ale wiesz, o co chodzi.
może. <laughs>
Możesz po prostu 30 lat grać na scenie i dalej będzie na koncercie Bajmu krzyczone Biała Armia.
Tak, tylko wiesz, to jest w jakiś sposób to jest już wybór. Wiesz, o co chodzi? Jakby to są wybory i jakby jak ktoś chce, to proszę bardzo.
Okej, tak.
Ja też uważam, że ja nie czuję do końca już jakiejś super, nie czuję się połączenia z tym numerem, nie czuję się związana z tym numerem już, no at the end of the day miałam lat 12, teraz mam lat prawie 18, więc to jest wielka przepaść, szczególnie w tych latach życia, bo to są lata, kiedy najbardziej się kształtujesz, kiedy najwięcej, kiedy się uczysz, kiedy wiesz, w ogóle chłoniesz wszystko, wszystkich, więc już wiesz, no to jest era Somebody i to wszystko już jest za mną, teraz mamy nowe rzeczy i mam nadzieję, że też wszyscy są tak bardzo podekscytowani jak ja.
Połączenia? Tak. Jasne.
<laughs>
Zdecydowanie. Ja kończąc ten wątek jeszcze wpadłem na taki pomysł, że jak będzie jakaś może specjalna okazja, żeby jednak się przełamać, wrócić, to zawsze można zrobić co? Nową aranżację, która pasuje do ciebie dziś.
Tak, oczywiście, że tak, ale wiesz, to jest po prostu już kwestia gdzieś tam mniej, wiadomo, zobaczymy co życie przyniesie.
Mhm.
<laughs>
Album Playhouse to są takie piosenki, w których mam wrażenie, że możesz opowiedzieć o tym, o czym może nie do końca opowiadasz nam na co dzień, twoje jakieś takie osobiste doświadczenia. Jeżeli dobrze rozumiem choćby tekst I tell everyone about you, to to będzie wspomnienie twojej ukochanej babci, prawda?
Tak.
To była twoja bratnia dusza?
Jak najbardziej. Babcia w ogóle to była taka osoba w rodzinie, z którą ja czułam się najbliżej, mam wrażenie, i ona mnie bardzo rozumiała i ja ją bardzo rozumiałam i zawsze stałyśmy tak bardzo za sobą.
No i bardzo za nią tęsknię i też, no wiadomo, i zawsze będę za nią tęsknić, już teraz też minęło też, no Boże, już bardzo długo w sumie, a też dla mnie to dalej się wydaje, jakby to było wczoraj, bo ja niestety straciłam tą moją cudowną babcię w momencie, kiedy zaczęłam karierę, wygrałam Voice'a, więc to był dla mnie, ja wygrałam Voice'a i na drugi dzień moja babcia zmarła, więc wiecie, to był dla mnie bardzo ciężki czas, bo byłam bardzo z nią związana.
4 lata temu.
I wiadomo, że dalej boli, dalej jest mi przykro, ale już te emocje trochę, no czas trochę goi te rany, nie?
Mhm.
Czas trochę już w tym momencie w jakiś sposób tak.
Można się do tego przyzwyczaić w jakiś sposób, jasne.
No i dlatego też przekładam to na muzę i to jest w ogóle zabawne, bo Tiny Heart, jak pisałam Tiny Heart, Tiny Heart pisałam w ogóle dużo, dużo wcześniej. Ja wróciłam do tego numeru po roku i go dokończyłam, ale początkowo jak pisałam Tiny Heart, to w ogóle był numer właśnie, wiadomo, o babci, ale też o wszystkich emocjach związanych w tym czasie i co ja czułam. I często jak śpiewam te dwa numery razem, to wiecie, to I Tell Everyone About You jest jakby numerem z totalnie innej perspektywy już po tam 2 latach, gdzie wiecie, ja już totalnie inaczej patrzyłam i byłam w stanie śpiewać o momentach tych szczęśliwych, tej mojej kuchni, o tym, co ona robiła, jak...
Tak. Tak. Znaczy ja kocham najbardziej taki wers, że wierzyłaś i w Jezusa, i w kosmitów.
Tak.
Tak było?
Tak, to moja babcia była tak, moja babcia była tą osobą, moja babcia oglądała zawsze te filmiki i bardzo dużo osób też w rodzinie w ogóle tego nie kumało, więc tak, więc moja babcia była taką osobą.
To jest też przepiękna sprawa, że ty jakby przedłużasz pamięć o niej właśnie w swoich utworach. Wspomniałaś sama o Tiny Heart. Czy w jakiś sposób w takim razie, kiedy wykonujesz te piosenki albo w innych momentach życia, po prostu czujesz jej obecność?
Jak najbardziej. Ja w ogóle mam wrażenie, że niestety takie jest życie, że coś nam to życie zabiera i coś nam to życie daje. I tak było właśnie w przypadku z moją babcią, że niestety no, moja babcia odeszła i mi było, no wiadomo, byłam w totalnie jakimś szoku, wtedy też zaczęłam karierę, ja wiesz, nie miałam czasu nawet na żałobę, więc od razu wpadłam w wir pracy i tu wywiady, i tu coś, i tu tamto. I ja nie miałam czasu tak naprawdę usiąść i popłakać, po prostu, i popłakać, dlatego hitnęło mnie to w momencie, kiedy właśnie pisałam ten Playhouse i dlatego ten mój album pierwszy jest trochę ciemniejszy, jest taki dziwny i jest tam dużo takich creepy też w jakiś sposób rzeczy, bo takie rzeczy też się tam wtedy w mojej głowie działy.
Mhm.
Ale przepraszam, odbijam od pytania. Jakie było pytanie, przepraszam?
Nie mam pojęcia, tak pięknie mówisz, że naprawdę możesz.
Tak po prostu.
<laughs>
<laughs> Nie pamiętam właśnie do czego zmierzałam.
Ja myślę, że to, o czym mówisz, jest po pierwsze zawarte w tekstach piosenek, a jak ktoś na przykład aż tak się nie może wczytać albo jeszcze nie ma takich umiejętności, to też właśnie dobrze pójść na koncert, bo ty też to wszystko obrazujesz.
Dokładnie. Yes.
I wtedy ten twój złożony domek jakoś tak się układa w ten piękny puzelek. No ale Tiny Heart, o którym wspomniałaś, teraz przechodzimy, kochani, z grudnia do stycznia. <laughs> Bo my ciągle robimy podróż tych tygodni i miesięcy, które zostały mi po prostu zabrane, ale mamy dzisiaj lipiec i się widzimy.
Dużo, tak. <laughs>
Tiny Heart to piosenka, o której było też głośno w styczniu, kiedy poznaliśmy dziesiątkę finalistów polskich preselekcji do Eurowizji. Wiele osób liczyło, że też w tej dziesiątce się znajdziesz i nie jest tajemnicą, że w tym pierwotnym wyborze jurorów faktycznie się znalazłaś, ale ostatecznie w tych preselekcjach się nie pojawiłaś.
Jak to się w ogóle wydarzyło, że jednak był czas, kiedy powiedziałaś tak, by za chwilę powiedzieć nie?
To tak naprawdę wyglądało tak, że pierwszy ten wybór nie do końca też był mój i to była też exactly, to jakby o tym pamiętajmy.
Bo trzeba wybrać konkretną piosenkę.
Ja też za każdym razem, możecie mnie złapać za język, ja też za każdym razem mówiłam, że jeśli mam się zdecydować na Eurowizję, to musi to być numer, z którego będę stuprocentowo dumna i byłam dumna z Tiny Heart i jestem dalej. Natomiast uważam, że to też nie do końca był numer, z którym ludzie mogliby się tak utożsamić, bo jednak ja tam śpiewam bardzo o takich konkretnych rzeczach, które się działy, o konkretnych emocjach, które oczywiście, że jak najbardziej jakby to nie jest tak, że tylko ja to przeżyłam, totalnie nie, natomiast one były bardzo takie, no bardzo moje, że to były takie rzeczy, które ja przeżyłam i to były takie moje historie i dokładnie, dokładnie.
To nie było tak uniwersalne, jak mogłoby być. Ja o tej piosence mówię trochę inaczej, ale zgadzamy się totalnie. Zawsze mówiłem, nawet napisałem gdzieś tam jakiś komentarz, że Tiny Heart to jest jedna z dwóch moich ulubionych piosenek z tej płyty, ale to nie jest utwór konkursowy i to byłaby absolutnie zaprzepaszczona szansa.
Exactly. Exactly.
Czy to oznacza, że w pewnym momencie poczułaś jakąś presję?
I uważam, że właśnie to też
No bo to chyba o tym słowie było to wydarzenie.
trochę tak, znaczy presję i też przede wszystkim no ja się nie czułam dobrze z tym wyborem i jak chciałam już zmienić numer, to już po prostu też było za późno, więc i nie można też tego było robić dokładnie, a ja nie chciałam w ogóle jakichś takich dziwnych domysłów, że ja oszukuję, że coś tam, że coś tam, broń Boże, więc pomyślałam sobie, że no naprawdę jakby ja jestem dalej młoda i ja będę miała czas, jeśli się zdecyduję pójść na Eurowizję, to nie jest tak, że to, że powiedziałam, że nie, to znaczy, że nie pójdę.
Też nie można tego robić. Jasne.
To też nie znaczy, że wiecie, że wezmę udział, tego jeszcze nie wiemy, ja tego jeszcze nie wiem, natomiast uważam, że jak najbardziej to była dobra decyzja, bo ja chcę dać ludziom to, co najlepsze i chcę, żeby byli stuprocentowo dumni ze mnie i ja przede wszystkim chcę być z siebie dumna i żeby mogli ten numer, wiecie, nosić ze sobą i z nim po prostu no odczuwać go po prostu, nie?
No żeby po prostu jakoś... Dokładnie tak. Ja sobie myślę, że jak już będzie taka piosenka, to zadzwoń do wuja Rafała. Ja od 2006 roku Eurowizję kocham, do 2003 w sumie, także trochę tej wiedzy jest, jaka ta piosenka po prostu powinna być.
<laughs> O.
Wierzę, że ten czas po prostu kiedyś przyjdzie. To, co ja pamiętam z twojego oświadczenia, które wtedy wydałaś, to było takie jedno piękne zdanie, że ej, kochani, ja się uczę. I to jest właśnie to, że bardzo ładnie dobrałaś tam słowa, totalnie masz przestrzeń na to, by ewentualnie popełniać jakieś błędy czy lekcje, bo tak o tym też lubię mówić i chyba z cudownym odbiorem spotkało się oświadczenie owe właśnie, także chyba o to chodzi.
Exactly. Jak najbardziej, no. I właśnie to też taka ważna case dla mnie, ja zawsze wszystko to, co robię, jest ważne jest dla mnie, żeby płynęło z serducha i żeby było szczere, a ja występując na Eurowizji wtedy z Tiny Heart nie czułabym się szczerze, nie czułabym, że to jest piosenka, którą chcę reprezentować nasz kraj i to jest tyle, nie?
A trudno ci to było w ogóle powiedzieć tym wszystkim dorosłym ludziom nad tobą stojącym?
Nie wiem, w sensie nie wydaje mi się, że to było trudne, raczej, znaczy nie no, w jakiś sposób na pewno, ale no trzeba gdzieś tam walczyć o swoje, nie? Trzeba walczyć o swoje i trzeba być pewnym i tak jak też właśnie napisałam, uczę się i ja się uczę też stawiać granice i stać za swoim, więc tak.
No i właśnie ta walka o siebie doprowadza cię do kolejnych fantastycznych projektów. Teraz robimy po prostu szybki teleport do maja, kiedy mogliśmy zobaczyć cię na przykład na Orange Warsaw Festival. No to jest wielka sprawa. Ja nie wiem, w ogóle chyba byłaś jakąś najmłodszą tam polską artystką.
<laughs> Tak, no byłam, byłam, byłam. W ogóle nie najmłodszą, w ogóle chyba tak mi się wydaje, że ja w ogóle byłam najmłodszą osobą, która występowała w ogóle ever na tym festiwalu, co było w ogóle mega, mega mnie to zestresowało wtedy.
Świetna. No to już jak ty tak mówisz, to. A to nie było widać, ale jak się, słuchaj, dostaje występ na takim festiwalu?
<laughs>
To jest jeden telefon, czy jakieś starania?
Dostaję? No ja, znaczy, wiecie co, to chyba nie będzie jakaś niestety historia taka, że złapię wszystkich po prostu za serducho, znaczy złapię, raczej nie będzie taka szokująca, natomiast po prostu mój menadżer powiedział mi, że ej, jakby Orange jest, <laughs> jaj! I mówię, aaa! I byłam mega podekscytowana, jak tylko się dowiedziałam, to od razu zaczęłam próby i z tancerzami.
No właśnie, bo możemy do tego tematu podejść w ten sposób. Jak dużo miałaś czasu, żeby przygotować taki występ?
No, około miesiąca, powiedzmy.
To niezbyt dużo.
To nie jest dużo, ale też, no wiadomo, thanks God, że miałam też wcześniej tę choreografię w miarę mieliśmy obyte, natomiast no też doszła dwójka tancerzy nowych i gdzieś tam no dużo rzeczy się tam działo nowych, nowe numery, nowe aranże, nowe chorełki, więc trochę tego było. Mi też bardzo zależało na tym, żeby wyjść trochę z tej mojej strefy komfortu. Ja też jestem taką osobą, że jak sobie postawię jakiś tam cel, to there is no way, jakby będę, będę, będę.
Ale co to znaczy akurat w tym przypadku wyjść ze strefy swojego komfortu?
No jeśli chodzi o taniec, to ja też gdzieś tam wiadomo, że mam to poczucie, Boże, chciałam powiedzieć humoru, rytmu, można tak powiedzieć.
Okej. To masz. I to też masz.
I gdzieś tam, nie powiem, bo chyba nie ruszam się jak kłoda, natomiast <laughs> to też było nowe. Ja też jestem taką osobą, że jeśli coś nie wychodzi mi 100% i nie czuję się pewna, tak jak na przykład ze śpiewaniem, że ja, wiesz, śpiewam od 6 roku życia, więc to jest coś, czym ja żyję, oddycham i to jestem ja.
Jasne.
Natomiast z tańcem ja duży miałam problem na początku, bo bałam się bardzo oceniana. Też no, nie czuję się stuprocentowo pewna w tym, bo nie jestem, wiecie, no nie jestem profesjonalną tancerką, więc gdzieś tam no, miałam stresik, też połączyć to razem ze śpiewaniem też nie jest prosto, więc to było duże wyzwanie, ale cieszę się, że już to zrobiłam, bo też to, ile dało mi to funu, te wszystkie próby, wymyślanie też częściowo tych chorełek było dla mnie no mega super przeżyciem i wiem, że teraz będzie raczej to tak wyglądało, nie? Na trasę tak samo.
Tam scenografia była bardzo rozbudowana. Hulajnogę zwróciłaś?
Nie.
<laughs>
<laughs> Nie, nasz znajomy pożyczył mi ostatnio właśnie BMX-a, więc jeszcze mamy go w domu, muszę mu go oddać.
Okej. No to nie wiem, może już na trasę niech zostanie po prostu.
Może tak. <laughs>
Kto nie widział kulisów Orange Warsaw Festival w wykonaniu Sary, to na twoim YouTubie taki filmik jest. Jedna też z piosenek, która akurat w secie orange'owym była, to było Collarbone i tam przed tą piosenką mówi, że to jest dla moich wszystkich gay people, czyli taki cudowny gest wsparcia społeczności LGBT.
Yes. Jak najbardziej, jak najbardziej, jak najbardziej.
Dlaczego tak?
Dlaczego tak? No bo uważam, że to jest bardzo ważne i uważam, że ja też otaczam się mnóstwem ludzi from the gay community i to jest dla mnie jakaś taka, no nie wiem, no wydaje mi się, że to jest takie bardzo obvious chyba, prawda? Obviously. Więc tak.
Tak.
To jest takie niemożliwe, moim akurat zdaniem, pewnie młodszego pokolenia, twojej generacji to jeszcze w ogóle jest bardziej niemożliwe, że to jest dalej jednak temat w Polsce i pamiętam taki czas, kiedy wystąpiłaś z Black Eyed Peas na scenie sylwestrowej, po prostu morze artykułów o tym, że założyli artyści tęczowe opaski.
Tak.
Jak ty właśnie patrzysz na to, że czy my jako społeczeństwo dojrzewamy, czy przyjdzie taki czas, kiedy to nie będzie temat?
Wiecie, no tak naprawdę no, sytuacja na świecie jest taka, jaka jest i nie tylko w Polsce, ale jakby ja uważam, że oczywiście, że jako kraj jest dużo jeszcze do zmiany, no jakby dalej ja się spotykam z rasizmem, spotykałam się z rasizmem jeszcze parę lat temu. Myślę, że jakby dalej się spotykam, tylko teraz ja już jestem w innym miejscu, te rzeczy po prostu wchodzą, wychodzą, po prostu no jakby.
Ale nie zawsze tak było.
Ale nie zawsze tak było i dlatego niestety ja za dzieciaka spotkałam się z bardzo, no z wieloma okropnymi rzeczami, które dziecko w ogóle, nikt, w ogóle nawet nie, że dziecko, ale nikt nie powinien się w życiu zetknąć z czymś takim, bo było to po prostu obrzydliwe. No i co? No po prostu miejmy nadzieję, że będzie lepiej. Uważam, że i tak zrobiliśmy duży krok do przodu i jesteśmy o wiele bardziej otwarci, natomiast no to nie powinna być rzecz, z której my jesteśmy dumni, bo my się zaczynamy robić otwartym krajem i jakimś takim, no bo to nikt nikomu łachy nie robi. No jakby to jest normalna rzecz, która powinna być od zawsze i to jest, wiecie, tak powinno to wyglądać, nie? To nie powinno być tak, że my powinniśmy teraz o cokolwiek walczyć. Me from the black community i gay community to samo. No tak po prostu nie powinno to wyglądać, nie? A jednak tak jest i dalej trzeba walczyć i dalej spotykamy się z mnóstwem komentarzy, z mnóstwem okropnych sytuacji, nie tylko tu, ale na całym świecie, więc miejmy nadzieję, że ten krok może kiedyś to wszystko pójdzie do przodu. No. Na razie się, nie wiem, czy się zapowiada, zobaczymy. Ja na pewno już też nie jestem osobą, która będzie się tego bać, czy się nie bać, czy w ogóle stać i się zastanawiać, no bo jakby nie wiem, czy pamiętam, jak ja pojechałam na Eurowizję po raz pierwszy, jakie były komentarze, że ja nie jestem Polką, że w ogóle nie mam prawa być reprezentacją, jakby reprezentantką Polski.
Tak.
Także no wiecie, no i co, i miałam się poddać? No nie, no, po prostu miałam iść do przodu i to jest to, co zrobiłam i zawsze będę robić, nie?
To jest też trochę tak i ty na pewno o tym wiesz doskonale, że nas nie muszą lubić wszyscy i jak jakaś tam liczba na Instagramie zmieni się o -2, to widocznie to były te dwie jednostki, które po prostu nie mają tutaj być, bo to nie jest ich kosmos.
Exactly. Exactly, exactly, dokładnie.
No ale twoim kosmosem są też kolejne projekty, do których zostałaś zaproszona i ostatnio bardzo mi się podobał jeden filmik z Babiego Lata, gdzie wykonywałyście z dziewczynami, z Zalią i z Margaret. Utwory, słuchajcie, mamy tak, Tego Chciałam, to był jakiś taki 2001 chyba, 2, 3.
<laughs>
No i jeszcze w biegu Natalia Kukulska, to mnie nawet mnie na świecie nie było chyba.
Tak.
No i jak to, słuchaj, jest? Poznałaś te piosenki dopiero na próbach, czy znałaś je wcześniej?
Powiem szczerze, no niektórych nie znałam, muszę się przyznać, no bo wiadomo, to też nie były moje czasy, to raczej czasy też mojej mamy, więc ja trochę niektórych piosenek no musiałam się nauczyć na nowo, ale myślę, że też jest super experience i przede wszystkim ja też się otworzyłam na tą polską muzę, no ja też jej nie do końca no nie znam super jakoś, więc tak, więc się mega cieszę, że w ogóle, wiesz, dziewczyny bardzo mi też pomogły, to też jest nowość, no bo robienie piosenek po polsku to jest dla mnie bardzo nowa rzecz.
No tak.
Thanks God, że dziewczyny mają w tym, wiesz, zakresie jakby bardzo dużo doświadczenia, tak, więc bardzo mi pomogły.
Doktorat. <laughs>
I tak, no i teraz gramy. Jesteśmy non-stop w trasie z Babim, więc dużo się teraz dzieje i są super te koncerty i ludzie w ogóle też są, mam wrażenie, że bardzo zaskoczeni też jak widzą mnie taką małą, <laughs> więc są też takie numery i myślę, że też łapię za serducho, bo to też są bardzo piękne i ważne numery, na przykład Zanim pójdę.
Tak. To są też lata nasze, dokładnie, to są też lata naszego dorastania, taki powrót do lat 90. i 2000, który teraz się cudownie sprawdza.
Dokładnie, dokładnie, więc
A który z tych numerów Ci się śpiewa najlepiej albo jakoś tam go polubiłaś?
na początku miałam duży problem z tym utworem W biegu, tak?
Mhm.
W biegu, bo tak, ale to nie dlatego, że to jakby ten numer jest cudowny, tylko że jakby zapominałam strasznie tekstu.
Tak, Natalia Kukulska w biegu.
A później miałam, nie wiem, chyba wydaje mi się, że wszystko mi jakoś siadło. Ja też na przykład Zanim pójdę bardzo lubię ten numer.
Mhm.
Ale zanim pójdę.
No to kto jeszcze nie słyszał, to faktycznie na Babim Lecie można sobie zobaczyć i posłuchać.
Tak.
Też jest taka, nie wiem, czy to jest moda, czy to jest taki czas, kiedy po prostu każdy może śpiewać i każdy może nagrywać. Cudownie się próbować w nowych rzeczach. Oczywiście z różnym rezultatem, ale też jesteśmy po to, żeby sobie wybrać, czy chcemy tego słuchać, czy nie.
Tak. Dokładnie.
Co ty, Sara, sądzisz o właśnie muzyce na przykład influencerów i osób, które używają głównie autotuna na scenie?
Wiesz co, jeśli chodzi w ogóle o autotune, to myślę, ja powiem tutaj, to będzie chyba jakby takie już zamykające wszystko, bo ja też dużo jakby widzę teraz i słucham o tym, że jest bardzo dużo hate na tego tuna i na to wszystko. Natomiast jakby ludzie sobie nie zdają sprawy, że tak naprawdę całe Stany używają tuna i to nie jest tune typu, nie wiem, często jak raperzy używają, że wiesz, to jest taki mocny, wykręcony tune na maksa, ale to jest, nie wiem, na przykład jest taka maszyna, która są po prostu, maszyna, to są po prostu trzy tuny nałożone na siebie, które jakby przechodzi przez nie wokal i dodają odrobinkę czegoś.
Mhm. Tak.
No i jakby ja nie uważam, że myślę, że połowa artystów, których my wszyscy kochamy i to też mówię do swojej grupy odbiorców gdzieś tam, do tych młodych, <laughs> do tych młodych, you know.
Nie, spokojnie, w ogóle nie pomyślałem, że to do mnie.
You are young as well. <laughs> Nie, you are young as well. Do tych młodych, no że połowa artystów, których wy też słuchacie, na pewno tego używają. Nie uważam, że to jest nic złego, jakby go off, jakby też wiesz, nie mi oceniać, bo ja to, że ja robię coś innego, nie znaczy, że ktoś nie może robić coś innego, jakby wiesz, ja może nie słucham, jeśli chodzi o muzy influencerów, no to gdzieś tam ja też jestem w jakiś sposób influencerką, no może jeśli nie chcę jakoś się nazywać influencerką, to jestem, jak najbardziej jestem i gdzieś tam no to też trochę tak wygląda, szczególnie mam wrażenie, że tutaj w Polsce też jest bardzo duży taki case, jeśli chodzi o to, że jak jesteś artystą i nie jesteś jakiś ogromny pokroju, nie wiem, Okiego na przykład, no to gdzieś tam z tej muzy, wiecie co, no bądźmy szczerzy, nie zarabiasz takich pieniędzy, więc po prostu są reklamy, są jakieś różne inne rzeczy, więc w jakimś stopniu no też jestem influencerką, więc no
Mhm. Mhm. No ale wpływasz na innych. Jasne. Mhm. Ja tylko wrócę do tego delikatnego podkręcania czy jakiegoś masteringu tych wszystkich wokali, bo też nie wiem, czy Państwo wiedzą, Sara nam może powie, jaka jest prawda, ale wydaje mi się, że na przykład jak mamy jakieś talent show, to też ten wokal jakoś musi być przepuszczony przez różne rzeczy.
myślę, że tak, oczywiście, że tak, bo no przede wszystkim nawet chodzi o to, że nie wiem, jak ludzie klaszczą, no to bardzo często to, wiecie, wchodzi w wokal, więc oni to jakoś też muszą czyścić, więc to też to jest takie normalne, ale to wcale nie znaczy, że ktoś nie ma talentu, natomiast stricte jeszcze wrócę właśnie jeszcze raz do tych jakby influencerów i tam whatever, whatever. Jakby to, że ja czegoś nie słucham, nie znaczy, że muza jest dla wszystkich i niech każdy robi co chce. I tak.
Jasne, ja zapytałem też o to dlatego, że możemy użyć tego autotuna w taki sposób, ale możemy też użyć w taki, że ja na przykład znam artystów, o, mocne słowo, znam tych, którzy wykonują piosenki i oni na przykład nie znam ich prawdziwego głosu, bo oni mają to podkręcone na 100% i po prostu używają tego zawsze.
Ale wiesz, to w jakiś sposób to już jest, no wiesz, ale zobacz, patrz Travisa Scotta z drugiej strony.
Czy ja mam... Tak.
Travis Scott to jest człowiek, który tak naprawdę, no, on całą karierę zbudował na tym soundzie autotune'owym i wiesz, są bardzo podzielone zdania. Ja mam trochę tak, że nie wiem, ja na przykład moją uwielbiam Rosalię i moja Rossi jakby śpiewa przepięknie, jest po flamenco.
Tak.
Moja Rossi. <laughs> Jakby to była moja koleżanka, love her. Rossi właśnie śpiewa jakby... Jest też po jakby szkole flamenco i po tym wszystkim i ona ma piękny, otwarty głos i potrafi śpiewać tak, ale też ma numery, gdzie używa tuna właśnie mega wykręconego do końca, żeby ten vox był taki robotyczny, wiesz, bo o to w tym chodzi.
Mhm. Mhm.
Nie wiem, są podzielone zdania, ale mi tam trochę, nie wiem, takie mam wrażenie, trochę nie moje miejsce, wiesz co chodzi, bo jakby ja może jakoś tak, ja tego nie używam, ale nie znaczy, że ktoś inny, wiesz, nie chce, nie?
Jasne. Każdy z nas ma ostatecznie wybór, ale faktycznie dla mnie prywatnie to jest taki case, kiedy ja pierwszy raz po prostu zastanawiam się, że może jednak faktycznie przychodzi jakieś inne pokolenie, bo ja jednak delikatnie tego nie rozumiem.
Exactly.
Celine Dion by się puknęła w głowę.
Tak, ale powiem Ci szczerze, że na przykład moja mama, ja często właśnie z moją mamą mam dyskusję na ten temat, tego właśnie jeśli chodzi o tune i o to wszystko, jak teraz wygląda muza w tych czasach.
<laughs>
No i wiesz, moja mama też często wielu artystów nie rozumie. Ja mówię: mamuś, no trochę tak jest już, no to się czasy zmieniają i możemy być, wiesz, możemy hejtować, możemy nie, ale to się nie zmieni, mam wrażenie.
Tak. Jasne.
I po prostu, wiesz, zawsze możesz sobie odpalić cokolwiek innego i nie trzeba tego słuchać. Ja jak, wiesz, czegoś nie chcę słuchać, to po prostu albo to pomijam, albo tego nie słucham i tyle, co nie?
Dokładnie.
To nie znaczy, że będę stać i mówić, ej, autotune jest zły i w ogóle wszyscy, co używają autotune, są straszni, bo tak nie jest, wiesz, o co chodzi.
Mhm. Lepiej chyba żyje się po prostu z taką zgodą wewnętrzną na to, że czasy się zmieniają.
Exactly.
Się te czasy zmieniają, no i płynie wszystko bardzo szybko, także i u Ciebie nowe rzeczy. Dzisiaj mamy premierę KIKI. Co nas jeszcze czeka?
Czeka nas klip, ale myślę, że już wszyscy widzieli klip, a jeśli nie, to zapraszam serdecznie. Czeka mnie trasa, już niedawno ogłosiłam też trasę, więc jeśli mielibyście ochotę i nie macie jeszcze biletów, to też zapraszam.
O Boże, PlayHouse, The Full Story, czyli jakby taki deluxe, rozszerzona wersja i zamknięcie tego rozdziału Playhouse'owego też przed nami. KIKI też będzie właśnie na tej rozszerzonej wersji. Parę jeszcze, tak, będzie jeszcze parę innych numerów, także też się nie mogę doczekać.
Tam będzie coś jeszcze? No bo KIKI to już słyszałem, no wiesz.
Tak, są też numery, których właśnie świat jeszcze nie słyszał, także nie mogę się też doczekać na to, jak to odbierzecie.
<laughs>
I tak, no i też festiwale, także dużo się będzie działo. No ja też oprócz tego wszystkiego też jestem w fazie robienia drugiego albumu <laughs> i jeżdżenia, latania do Londynu non-stop, więc teraz też się bardzo dużo dzieje, ale tak, bardzo ambitnie.
No to na maksa się cieszę i mam nadzieję, że przy tej drugiej płytce też nam się uda spotkać.
<laughs>
A teraz co?
Yes.
Wracasz do swoich profesorskich obowiązków. Okulary zerówki czy nie?
Zerówki, oczywiście, że zerówki, takie sobie kupiłam ostatnio.
No i pięknie.
<laughs> Dzięki wielkie.
Wszystkiego dobrego, Sara. Dzięki, trzymaj się.